Witam wszystkich na takim troszeczkę nietypowym odcinku z Brawl Stars. Najczęściej nie, najczęściej nie robię z Brawl Stars, ale no, nigdy nie zrobiłem z Brawl Stars. Okej. Mam po hiszpańsku te. Mam po hiszpańsku to wszystko, dlatego jakby co to... O, tutaj coś mam gratis. O. Okej. Tutaj zobaczymy sobie brawlerów. Jakim wy byście grali? Napiszcie w komentarzach, jakim wy byście zagrali. No ja na razie zagram sobie Coldem i, i to dam solo, bo bardzo lubię grać solo.
Brawn and beauty. Pain!
Ostatnio byłem na pierwszym miejscu, no ale gra dawno, dawno co nie grałem. W ogóle bardzo dawno co nie grałem. Tak dawno, że już sto lat temu nie grałem.
Watch out, here I come!
Okej.
Nice headshot!
Okej. Raz. A tutaj dużo zadymiarzy zmarło. Okej. Te skrzynki z tymi, z tymi takimi, tymi, to one dają, tymi monetkami dają więcej życia, dlatego, dlatego,
Yes!
okej. Trzech zostało. A ja mam dziesięć tych, tych i mam bardzo dużo życia, no. Tam jest El Primo. To z El Primo mogę mieć trudno.
Bullet storm!
Kurde.
Cheater!
Nie, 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 przegram, ja przegram, nie, nie. Tak!
Watch and learn.
Pierwszy.
Time for trouble.
Dlatego bardzo lubię grać solo.
I szczególnie tym Coltem. On jest bardzo dobry na solo. Moim zdaniem jest chyba najlepszy, bo on strzela z daleka. Tam na przykład Edgar jest dobry, ale no Edgarem zagram sobie, tylko nie w to, tylko mogę, że to, o. To, w tę, w tę piłkę braulową. Dobra, to tym to w piłkę braulową. Bo to chodzi o to, że w solo to umierasz, to już się tak jak w Minecraft Hardcore, Minecraft Hardcore, to jest coś podobnego.
I'm lagging. No way!
I no widzicie, no, teraz się odrodzę za trzy, dwa, jeden. Okej, ja już się odrodziłem. Okej, musiałem sprawdzić, czy się nagrywa.
Way! This is so lame.
jeden zero na razie. Dla, dla, dla naszej, dla mojej, dla naszej drużyny.
I'm lagging.
Jak mam nadzieję, że jak wygracie ten mecz, to, to jak wygramy, to zostawicie suba i ten. I subika z